Cześć, jestem Adrian. Ostatnio przygotowałem film na temat mojego samochodu na prośbę znajomych i przyjaciół. Myślałem, że całkowicie wyczerpię temat, a okazało się, że pojawiło się bardzo wiele nowych pytań, na które dziś postaram się odpowiedzieć. Skoro tamten materiał kogoś zainteresował, to może ten również spotka się z dobrym przyjęciem. Na dole pod, pod tym filmem znajdziecie spis treści, gdzie będą konkretne pytania i minuta filmu, w której znajduje się odpowiedź. Zapraszam do obejrzenia. Dlaczego akurat Volkswagen Transporter? To jedno z najczęściej zadawanych pytań i w zasadzie nie ma jednoznacznej odpowiedzi. No, na ten temat można by wykład tutaj zrobić. Dlatego, że trzeba sobie najpierw zadać pytanie, jaki jest cel w ogóle robienia takiego samochodu? Do czego on nam będzie służył? Czy będzie służył tylko i wyłącznie do podróży? Czy ma też zarabiać na siebie? To jest jakby podstawowe pytanie. Drugie pytanie, musimy pamiętać o tym, że ilu podróżników, tylu sposobów podróży, więc trzeba sobie też odpowiedzieć, w jaki sposób ja ten samochód będę wykorzystywał. I dlatego ja też sobie zrobiłem taką listę tego, co ten samochód powinien mieć, jak powinien wyglądać, jakie powinien mieć cechy i dlatego padło na Volkswagena Transportera. E, najłatwiej byłoby kupić gotowego kampera, e, oczywiście, ale wiemy doskonale, że są to ceny kosmiczne, poza tym no, są to bardzo duże pojazdy. E, Im większy, tym mniej dzielny w terenie. Z drugiej strony, im bardziej dzielny w terenie, tym mniej miejsca do życia. Tym wolniejszy na autostradzie, bo jak większy prześwit, to i na, na szybkich, krętych drogach nie będzie się dobrze zachowywał. Zawsze trzeba znaleźć złoty środek. Gdzie ten złoty środek jest, to każdy sobie sam powinien odpowiedzieć na to pytanie. Dla mnie złotym środkiem jest właśnie Volkswagen Transporter e, z kilku względów. Dlatego, że jest nie za duży, wbrew pozorom, a nie za mały, bo w środku naprawdę bez najmniejszego problemu można spędzić nawet kilka deszczowych dni pracując i żyjąc. Świetnie sprawuje się w terenie. Haldex piątej generacji, dodatkowo z mechaniczną blokadą z tyłu, naprawdę potrafi zrobić cuda. Jeszcze dobre opony do tego, które bez problemu sobie w błocie poradzą. Świetna sprawa. Nie jest za wysoki, dość często wjeżdżam na parkingi podziemne, więc u mnie taką granicą było dwa dwadzieścia, dwa trzydzieści w zasadzie max. Udało się zrobić dwa piętnaście z bagażnikiem, plus to, co leży na bagażniku, więc to też jest dość istotne. Dość często na promach, szczególnie za granicą, dość ważna jest długość samochodu. Ten samochód mój ma no, niespełna pięć i pół metra długości, więc spokojnie mieści się w opłatach za normalną osobówkę. Kolejna sprawa dla mnie bardzo istotna to było to, że samochód musi ciągnąć przyczepę, bo zdarza mi się wyjeżdżać z motocyklami albo ciągnąć jakąś przyczepę typu laweta. Więc musiałem mieć samochód, który ma dopuszczalną masę całkowitą powyżej trzy tysiące dwieście, ponieważ przyczepę mam dwa tysiące czterysta ponad. I dlatego zależało mi, żeby to był samochód, który ma wzmocnione zawieszenie i elegancko sobie będzie z taką przyczepą radził. Dlatego wybór właśnie padł na Volkswagena Transportera. Czy inne samochody są gorsze? Absolutnie nie. Każdy musi sobie odpowiedzieć na pytanie, do czego i w jaki sposób będzie ten, ten samochód użytkował i wybrać odpowiedni dla siebie model. Kolejne pytanie dotyczyło zabudowy. Dlaczego nie skorzystałem z jakichś gotowych rozwiązań, których jest na rynku bardzo dużo, tylko zrobiłem sobie po swojemu. E, wiadomo, że nie jest to zrobione tak profesjonalnie jak, jak te gotowce, które znajdziemy na rynku, których naprawdę jest cała masa, ale nie znalazłem nic odpowiedniego dla siebie, to pierwsza sprawa. Druga sprawa, wiadomo, że ze względów finansowych wolałem zrobić sobie to sam, ponieważ mnie cała zabudowa, która tutaj jest, nie licząc oczywiście wyposażenia, sama zabudowa kosztowała około tysiąca złotych z niedużym hakiem. A jak wiemy, no, zabudowy gotowe, profesjonalne do, do samochodów tego typu, do vanów, no to kosztują czasami od sześciu do nawet trzydziestu czterdziestu tysięcy, więc jest to kosmiczna cena. Wolałbym to wydać na podróże niż, niż wydawać na meble. Poza tym bardzo nie lubię wozić powietrza. U mnie w samochodzie wszystko ma swoje miejsce i, i, i w zasadzie sam nawet czasami się dziwię, że tyle rzeczy mi się mieści. Natomiast w gotowych zabudowach, no powiedzmy sobie szczerze, zrobione są szafki na dane rzeczy, na sztućce czy na jakieś, na jakieś inne rzeczy, z których ja po prostu nie korzystam. Powiedzmy sobie szczerze, niepotrzebna mi jest w samochodzie umywalka, niepotrzebne mi są inne rzeczy, bo, bo po prostu nie wystarczy, że umyję sobie rzeczy w wiaderku rozkładanym, a zobaczcie, ile miejsca to zaoszczędziłem dzięki temu. Także po prostu wolałem sobie zrobić sam. Poza tym jest satysfakcja, że się zrobiło coś samemu oczywiście. Jedno z pytań doty- dotyczyło również zabezpieczeń, które się znajdują w tym pojeździe. No wiadomo, że, że oczywiście jest to pojazd zabezpieczony w odpowiedni sposób, no ale to są rzeczy, o których, o których lepiej nie mówić. Pojazd jest zabezpieczony na wypadek kradzieży, a jak to zostaje słodką tajemnicą dla osób, które ten pojazd zabezpieczały i dla mnie.
Czy owiewka, lampa i bagażnik szumią przy wyższych prędkościach? To kolejne pytanie, które, które również się pojawiło. No oczywiście, że szumią, no, no nie ukrywajmy, no, to są dodatkowe elementy, które wystają i trzeba się liczyć, montując takie elementy, trzeba się liczyć z tym, że, że dodatkowy huk, szum w samochodzie przy wyższych prędkościach będzie się pojawiał. U mnie tak do około stu do stu dziesięciu na godzinę nie jest to jak, w jakiś tam sposób odczuwalne. Później słychać, wiadomo, że słychać szum, powiew powietrza, natomiast już w okolicach, znaczy, natomiast tak do stu czterdziestu kilometrów na godzinę można spokojnie jechać i, i, i da się wytrzymać. No powyżej stu czterdziestu i tak nie jeżdżę z tymi elementami, bo nie jest to zbyt bezpieczne. Poza tym oczywiście nie wolno z takimi prędkościami się poruszać na naszych drogach. Pytanie kolejne, czy przerzucam się teraz z motocykla na samochód? <laughs> Ja, oczywiście, że nie. Motocykl nam nadal jest number one. E, samochód się pojawił, samochód w tej wersji właśnie, takiej wersji campervanowej, pojawił się właśnie jako dopełnienie motocykla, o czym zresztą mówiłem w pierwszym filmie. W zeszłym sezonie stuknęło mi dwieście pięćdziesiąt tysięcy kilometrów na motocyklu. To, to wystarczająco dużo, żeby sobie pewien rachunek zrobić i pewne podsumowanie. Nie ukrywam, że najgorsze w tym wszystkim jest nabijanie kilometrów w formie dojazdówki. Niestety no, nie zawsze jest możliwość zrobienia dwu-, trzytygodniowej wyprawy. Czasami na wyjazdy mam tylko trzy cztery dni, więc wtedy dojazdówka w Alpy, czy do Rumunii, czy, czy do Chorwacji, czyli te około tysiąca do tysiąca kilometrów, zajmowała mi dzień tam i dzień z powrotem. No i to były dni stracone, które mógłbym przeznaczyć na, na fajną motocyklową zabawę i przygodę. Więc już od początku w zasadzie myślałem, jak połączyć jedno i drugie i, i jak troszkę zaoszczędzić ten czas. I właśnie stąd się wziął samochód, w którym mogę spędzić czas, do którego mogę zapiąć przyczepę i motocykl sobie dość szybko przerzucić w odpowiednie miejsce. Poza tym, powiedzmy sobie szczerze, jazda na motocyklu nie jest dużo bardziej oszczędna, a nawet jest droższa niż jazda samochodem. Fakt, paliwa spala mniej, opłaty autostradowe są mniejsze, ale przeglądy są częściej, opony się zużywają dużo częściej, a wcale nie są to tanie elementy, bo za komplet opon do, do dużego enduro to trzeba przynajmniej około tysiąc dwieście do tysiąca pięciuset złotych dać. E, dlatego właśnie bardzo często dużo taniej jest podjechać sobie w dane miejsce samochodem i tam na miejscu sobie pojeździć. Stąd się właśnie wziął ten samochodzik, pomysł na samochód, yy, na campervana.
Pojawiło się również pytanie, czy zgłosił się ktoś do, zgłosił ktoś swoją chęć strzelania do samochodu. <laughs> Oczywiście wiadomo było, że się ludzie zgłoszą. Także mamy kilku chętnych, żeby sobie troszkę postrzelać. Oczywiście nie będziemy strzelać do auta. Poprosiłem o przygotowanie specjalnych elementów metalowych pokrytych powłokami. I oczywiście będziemy testować. Może kiedyś uda się jakiś wkrótce nagrać jakiś fajny filmik na ten temat. Zobaczymy, jak bardzo one są wytrzymałe. Myślę, że na obecną chwilę to wszystko. Jakby, by, jakby się pojawiły nowe pytania, piszcie śmiało, komentujcie i będę chętnie odpowiadał. Pozdrawiam, do zobaczenia.